Trochę z nią pogadamy o tym, co robić, co jeść na dobry sen. Marcelina Paprocka, dietetyk, raz jeszcze przedstawimy. Cześć Marcelina.
Witam ponownie.
Cześć Marcelina, no to powiedz.
No to powiedz dokładnie, co powinniśmy jeść, żeby dobrze spać?
Przede wszystkim powinniśmy się tutaj skupić na diecie odżywczej. Tak? Posiłki powinny być przed snem lekkostrawne. I tutaj zalecałabym bazować na produktach, które są bogate przede wszystkim w witaminy z grupy B, magnez, tryptofan, który jest aminokwasem, oraz w kwasy omega trzy.
Dobra, bo używasz tutaj trudnych słów, tryptofan, co to jest i um, jakie produkty są bogate w witaminy z grupy B.
Mhm. Najpierw zacznijmy od tryptofanu, który jest aminokwasem egzogennym, czyli musimy go dostarczyć.
Robi się coraz bardziej skomplikowanie.
<laughs> Musimy go dostarczyć z pożywienia, ponieważ nasz organizm jego nie produkuje.
<laughs>
I tryptofan jest tutaj używany do produkcji melatoniny, która z kolei jest hormonem, który odpowiada za nasz rytm dobowy.
Okej, ale co musimy jeść? Gdzie się ten tryptofan znajduje? W jakich produktach? Czy to jest suplement, czy jednak znajdziemy go w jakichś warzywach, owocach albo jakichś innych produktach?
Oczywiście, że znajdziemy go w pożywieniu i jak najbardziej tutaj polecałabym jedzenie mięsa, w szczególności indyka oraz cielęciny, ale również w, w drobiu czy w wieprzowinie też znajdziemy tryptofan. Jaja, nasiona strączkowe oraz ryby.
Nie wiem jak wam, dziewczyny, ale mi zawsze rodzice mówili do głowy, że nie można jeść przed snem, że to jest niezdrowe. Później już też mówili, że też to już inni ludzie mówili, że no to przecież się tyje od tego, tak, że to jest najgorsze, co może być. No i jak to właśnie jest z tym jedzeniem przed snem? Czy to jest tak, że my powinniśmy na przykład jeść, nie wiem, ostatni posiłek dwie trzy godziny przed snem, czy na przykład niezależnie od tego, o której idziemy spać, to ostatni posiłek o dziewiętnastej i koniec?
Masz bardzo dobrą wiedzę, jeśli chodzi o tutaj o e, nasze e, zapotrzebowanie, jeśli chodzi o, o czas w spożywaniu posiłków. Powinniśmy przede wszystkim jeść od dwóch do trzech godzin przed snem. Oczywiście wszystko zależy od kwestii indywidualnych, od tego, jaki mamy rytm dnia, kiedy idziemy spać. Mitem jest e, mówienie o tym, że jemy tylko do godziny osiemnastej czy też do dziewiętnastej.
No bo jak ktoś idzie spać o północy, no to sześć godzin bez jedzenia plus jeszcze cała noc, no to chyba nie jest dobry pomysł.
Oczywiście, że nie.
No tak, a ja tak szczerze mówiąc, ja nigdy nie mogę zasnąć na głodnego. Naprawdę, to jest tak, że ja czasami jak jestem taki troszeczkę nienajedzony i czuję, to ja nie mogę w ogóle zasnąć i wtedy to jest najgorsze. Oczywiście do lodóweczki, niach, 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 jakiś kabanosik, no i...
To samo chciałam powiedzieć, kabanosik właśnie, coś to by się chrupnęło, coś to by się zjadło. A powiedz, Marcelina, co nam zaburza sen? Bo rozumiem, i tutaj już się domyślam na podstawie naszej rozmowy, że te kabanosiki właśnie tak bardzo późno, ledwie jeszcze tam z zamkniętymi oczami, jak idziemy do łóżka i tego kabanosa tam jemy, to, to ten sen zaburza.
Oczywiście, no zaczynając tutaj od niezdrowych nawyków żywieniowych, po pracę zmianową, czy też niekomfortowe warunki, jeśli chodzi o miejsce, w którym śpimy, tak? Powinniśmy tutaj przewietrzyć przede wszystkim pomieszczenie, w którym będziemy spać.
Oraz stres, przewlekły stres, życie w biegu, jesteśmy cały czas tutaj gdzieś tam przebodźcowani i to na pewno nie będzie korzystnie wpływało tutaj na nasz przebieg snu.
No, na szczęście my z Natalią to jesteśmy zrelaksowani, szanowni Państwo, widzicie, rozsiedliśmy się na kanapie, jest pięknie, prowadzimy program, czego, czego chcieć więcej, no ale...
Ale nie, nie wysypiamy się aż tak, jak powinniśmy, ponieważ wstajemy o czwartej rano, żeby tutaj z Państwem się witać codziennie.
No właśnie, no właśnie.
Marcelina, jakie są skutki niedoboru snu? Jeżeli my śpimy na przykład, o której się kładziesz spać?
No zwykle, przyznam szczerze, kładę się spać między północą a pierwszą. Jak mamy program i wstajemy o tej czwartej trzydzieści faktycznie, wstaję czwarta piętnaście powiedzmy, no to kładę się spać, staram się położyć spać do godziny dwudziestej drugiej trzydzieści, dwudziestej trzeciej. No to jest pięć godzin snu, pięć kawałków.
pięć sześć godzin snu. Czy to wystarczy, czy po prostu jesteśmy na drodze ku destrukcji z Mateuszem?
Powinniśmy tutaj spać od siedmiu do ośmiu godzin, to jest takie optimum, żeby nasz organizm był w pełni zregenerowany. Natomiast jeśli śpimy krócej, jesteśmy narażeni przede wszystkim na infekcje, bo tutaj nasz układ odpornościowy niestety ulega destrukcji. Ponadto mamy problemy z koncentracją, z pamięcią, także no, jak widzimy, sen jest bardzo kluczowy dla naszego funkcjonowania codziennego.
Zaraz, zaraz, to o czym my dzisiaj mieliśmy rozmawiać, bo już zapomniałem.
Ja już nie pamiętam, ale dobrze, że tutaj jakąś tam notatkę można sobie zrobić, to można się poratować.
<laughs>
Ale ja jeszcze muszę o drzemkę zapytać. Czy jeżeli my sobie właśnie śpimy te pięć sześć godzin i wracamy do domu i idziemy na drzemkę dwugodzinną, a potem wstajemy i nie wiemy, co się dzieje, ale czy ta drzemka nam, nas jak, w jakiś sposób ratuje, czy nie?
W jakimś stopniu nas ratuje, natomiast jeśli nie zadbamy o podaż snu w dostatecznej ilości, no to ta drzemka będzie jakimś ratunkiem, natomiast nie będzie jakimś panaceum na, tutaj na nasze zdrowie na pewno.
Często jak ktoś ma problemy ze snem, to się mówi, że powinien jakieś substancje na przykład zażywać, w sensie, nie wiem, pom- które pomagają mu, na przykład, które pomogą mu e, zasnąć, jakaś meliska właśnie, czy coś takiego, jakaś melatonina, czy są właśnie jakieś zioła, które mogą nam pomóc ewentualnie w zasypianiu?
Jakaś meliska.
E, oczywiście, że tak. No, zaczynając od melisy, porumianek, czy ona e, kończąc na naparze z szyszek chmielu, e, to oczywiście tutaj może nam wspomóc. Natomiast e, nie radziłabym tutaj zażywania jakichś stricte takich suplementów, które gdzieś tam później nas uodpornią na, na ten nasz rytm taki dobowy.
Bo jeżeli chodzi o melisę, to to nie jest tak, że zaparzymy sobie jedną herbatkę wieczorem już od razu nos i tam wiesz, spanko.
No, oczywiście, że nie.
Tylko to trzeba regularnie pić takie napary z melisy, żeby zobaczyć efekty.
Dokładnie. Melisa na pewno ma działanie uspokajające, wyciszające, także jeśli mamy tutaj dzień pełen wrażeń, nerwowy, to jak najbardziej możemy tutaj wspomóc się o taki napar.
Ma...
Jak ktoś ma codziennie dzień pełen wrażeń, to może być problem, ale tam cały dzbanek, tak jak tu mamy dzbanek wody, to dzbanek melisy tutaj będziemy prosić dziewczyny, żeby nam zostawiały co rano.
<laughs> To my tak mamy takie stresujące te poranki, gdzie my tutaj wyluzowani, zero To zero wrażeń.
Nie, ży, Życie może po prostu mamy stresujące. Tu przychodzimy się wyluzować z państwem.
Marcelina, powiedz, czego my powinniśmy unikać, jeżeli chodzi o dietę, jeżeli chcemy dobrze spać? No bo podejrzewam, że no, ja oczywiście mówiliśmy o tym, że nie możemy się najeść na noc, tak? Natomiast czy powinniśmy unikać czegoś w, nawet w ciągu dnia i jakiegoś konkretnego jedzenia? No jeżeli chcemy faktycznie ten sen mieć dobry.
Mateusz pytał o te kabanosy. Czy może wieczorem, czy nie może?
Te kabanosy. Przede wszystkim powinniśmy tutaj unikać kawy i napojów energetycznych już tutaj w okolicach takich około południowych, wieczornych, no bo na pewno to nam nie pomoże w zaśnięciu, będziemy cały czas pobudzeni.
Ja ci się wtrącę, przepraszam, ale chyba napojów energetycznych to w ogóle powinniśmy się wystrzegać.
To prawda, to, to prawda.
Bo ta kawa szkodliwa nie jest, tutaj już pan doktor Mularczyk był, o kawie rozmawialiśmy i powiedział, że kawa nie jest zła i że jest też dobra, ale te, nie ma żadnych benefitów z, ze spożywania napojów energetycznych.
E, oczywiście, że nie ma, natomiast tutaj w społeczeństwie jest duże zainteresowanie niestety jeszcze tymi napojami. E, tutaj w mojej praktyce e, obserwuję wśród pacjentów, że niestety one są gdzieś tam e, cały czas e, spożywane.
Trzeba powtarzać, wbijać do głowy, nie pijemy, już lepiej ta kawka. Trzeba się przekonać do tej kawki, a nie do takiego gazowanego napoju, który jest po prostu pełen cukru.
Dokładnie. Idźmy dalej. Nie powinniśmy jeść wysoko przetworzonej, ciężkostrawnej żywności, która na pewno nie ułatwi nam zasypiania. Tak samo jeśli chodzi o słodycze. Kabanosy są tutaj w kategorii lekko przetworzonych produktów, także niekoniecznie bym tutaj na pewno polecała. Zjedzmy lekkostrawny posiłek odżywczy, bogaty w węglowodany złożone, o niskim indeksie glikemicznym oraz zadbajmy o dobre źródło białka, które będzie tutaj źródłem tryptofanu, o którym już mówiliśmy wcześniej.
Tak jest.
Jest.
Marcelina, serdecznie Ci dziękujemy. Ty jeszcze tam z Zosią coś będziesz dzisiaj nam pichcić, prawda? Jakiś koktajl, tak? Coś takiego?
Tak, zapraszamy.
To tak zdradzimy Państwu, że jakiś koktajl tutaj jeszcze będzie. Ale zanim ten koktajl, no to my przeniesiemy się jeszcze do Karola Kusa, bo on tam te swoje papryki, te swoje cukinie, coś tam takiego robi.
Tak jest.
Karol na pewno nie pije napojów energetycznych, szanowni Państwo.
Na pewno nie.
On ma tyle energii w sobie po prostu z wewnątrz, z wnętrza Karola, z natury, dokładnie.
Z natury, ale też Mateusz, w jakim on miejscu mieszka, no to ty byś nie czerpał z tej natury, z tej zieleni, z tego szumu. No czerpałbyś.
Takiemu to dobrze, Karolu.
Mówił, że będzie robił czary mary.